Siemanko moi drodzy, z tej strony Przemysław Łuczak, Egzoovet. Bardzo często spotykam się z tą opinią, że Matko Boska, jaki ten weteryniarz drogi. Jak zaoszczędzić? Jak zaoszczędzić? Właśnie w dzisiejszym odcinku sprzedam Wam 6 sposobów, bo uznałem, że gdyby to było 5 sposobów to mogłoby się to skończyć rozprawą w sądzie, więc będzie 6 sposobów, aż 6. Jak Wy możecie zaoszczędzić na wizytach u lekarza weterynarii. Są to sposoby, które działają 1 do 1. O 100% skuteczności wystarczy, że się do nich zastosujecie. Sposób pierwszy. Poświęć czas na zdobycie wiedzy o danym zwierzaku. Niech to nie będzie impuls. O, fajne, biorę. O, ten piesek jest całkiem ładny, bo jest biały. Będzie mi pasował do kanapy, więc go wezmę. Nie. Poświęć nie 5 minut, nie 10. Poświęć dużo, na tyle dużo czasu, żeby zapoznać się albo z danym gatunkiem, jeżeli chodzi o zwierzaka egzotycznego, jeżeli chodzi o zwierzaka futerkowego. Poświęć czas, żeby zapoznać się z daną rasą, czy oby rzeczywiście ta rasa, oprócz tego, że wygląda jak wygląda, nie ma pewnych predyspozycji do danych chorób, do danych schorzeń, czy ta rasa ma jakieś wysublimowane wymagania względem, nie wiem, ruchu, kontaktów z innymi zwierzętami. Nie sugeruj się wyglądem. Jeżeli poświęcisz czas na zdobycie wiedzy, zaoszczędzisz bardzo dużo wydatków związanych z podstawowymi błędami, które mogą się zdarzyć podczas utrzymywania takiego zwierzaka w domu. Obecnie nie ma usprawiedliwienia, że nie wiesz, jak się powinno to zwierzę utrzymać. Mamy pełno grup dyskusyjnych, wartościowych grup dyskusyjnych, pełno osób, które udzielają się w kwestii utrzymywania danego gatunku, sporządzają opisy gatunkowe, warunki utrzymywania, chowu, karmienia, warunki zimowania, jeżeli oczywiście zwierzę tego wymaga. Więc jeżeli jesteś w stanie przygotować się do posiadania takiego zwierzaka w domu i prawidłowo, na podstawie rzetelnej wiedzy, zaoszczędzisz bardzo dużo. Sposób drugi. Jeżeli nie adoptowałeś zwierzęcia, co jest generalnie spoko metodą i naprawdę sprawia, że tam gdzieś u góry ktoś pochyla główkę i mówi, że jesteś spoko ziomkiem i chcesz takie zwierzę kupić, to kup zwierzę z dobrej hodowli, ze sprawdzonej hodowli. I nie mówię tutaj o stowarzyszeniu Burka i Kocurka, o klubie przyjaciół merdającego pieska, tylko z Hodowli, która jest zrzeszona w Związku Felinologicznym, Kynologicznym i która nie jest pseudohodowlą. W wypadku zwierząt egzotycznych i małych ssaków jest ten problem trochę bardziej złożony, ponieważ nie ma czegoś takiego, nie ma jakiegoś takiego organu nadrzędnego, który by starał się dbać o dobrostan tych zwierząt, więc tutaj musisz bardziej bazować na opiniach innych ludzi, którzy zaopatrzyli się w zwierzę z takiego, a nie innego źródła. Poczytaj, poczytaj komentarze, czy po prostu dana osoba nie jest jakimś handlarzom, importerem, który ściąga zwierzęta w marnej jakości, z złych warunków i po prostu puszcza je dalej w świat jak najszybciej, jak najszybciej, żeby tylko to spieniężyć. Zwróć uwagę, czy w tej hodowli dba się o zwierzaki, czy te zwierzaki rzeczywiście mają spełnione podstawowe potrzeby i prawidłowe warunki, a nie są utrzymywane w klatce dla lisów albo w wannie w piwnicy. To na pewno spowoduje, że masz mniejszą szansę na trafienie na zwierzę, mniejszą, zaznaczam nie zerową, ale mniejszą, na zwierzaka z wadami genetycznymi, na zwierzaka zarobaczonego, na zwierzaka chorego, na zwierzaka, który jest już w momencie sprzedaży wam wycieńczony jakąś długą podróżą, ciężkimi warunkami. To na pewno odbije się na przyszłych wizytach w gabinecie weterynaryjnym, bo często zdarza się tak, że ktoś po prostu kupuje zwierzaka po okazyjnej cenie, jest to York z OLX-a, stan bardzo dobry, po czym zostawia multum pieniędzy w ciągu pierwszych 2 tygodni utrzymania tego zwierzaka w domu, bo to zwierzę jest obciążone wszelką maścią różnych chorób, tam pchła na pchle skacze, pasożyty grają w pokera w przewodzie pokarmowym, więc pamiętaj, bierz tylko z legalnych hodowli, bierz tylko ze sprawdzonych hodowli, nie oszczędzaj na przyjaciela, który ma być z tobą x lat do przodu. Sposób numer 3 to wydaj hajs na pierwszą wizytę. Jeżeli już wszystko przeczytałeś, kupiłeś zwierzę, które w twojej opinii wygląda zdrowo, wybierz się do swojego lekarza weterynarii, specjalisty w danej dziedzinie. Jeżeli bierzesz rasowego psa i kota, idź do lekarza, który specjalizuje się w psach i kotach. Jeżeli bierzesz królika, idź do lekarza, który specjalizuje się w królikach. Jeżeli bierzesz gada, weź gada, który specjalizuje się w gadach. Pierwsza taka wizyta jest w stanie naprawdę rozwiać resztę Twoich wątpliwości. Zanotuj sobie zawsze wszystkie pytanka na karteczce, jakie chciałbyś zadać lekarzowi. Lekarz z chęcią Ci na te pytania odpowie. Ustali wszelkiej maści przeglądy tego zwierzaka, ustali Ci program profilaktyczny, program szczepień tego zwierzaka, odrobaczy, zadba o profilaktykę chociażby przeciwkleszczową i dobierze preparat do wagi Twojego zwierzęcia, do rodzaju Twojego zwierzęcia.
Dzięki czemu jakby jesteś już parę dyszek do przodu, jeżeli twoje zwierzę choruje podklinicznie, ty nie znasz się jeszcze, nie znasz się, no i nie musisz, nie masz prawa znać się na chorobach tych zwierząt. Lekarz ma i on niektóre rzeczy potrafi wychwycić od razu, skorygować twoje błędy związane z utrzymaniem i hodowlą tego zwierzaka, przez co to zwierzę będzie jak najdłużej cieszyć się zdrowiem. Sposób numer 4. Karm dobrze i suplementuj. Jesteś tym, co jesz i w wypadku zwierzaków jest tak samo. Dobieraj tylko dobrej jakości pokarmy, dobierz prawidłową dietę dla swojego zwierzaka, nie patrz na półśrodki, nie oszczędzaj na tym. Prawidłowe karmienie zwierząt jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Część problemów, czyli takie problemy na już z problemem pokarmowym, mogą się rozwinąć bardzo szybko przy nieprawidłowym karmieniu, ale niestety bardzo duża gama problemów, tak jak problemy stomatologiczne u małych ssaków, tak jak choroby metaboliczne u gadów, mogą się rozwinąć bardzo długo, mogą się rozwijać bardzo, bardzo długo w czasie. Kiedy trafiacie do lekarza, okazało się, że gdybyście nie oszczędzali tam kilku złotych na karmę, zaoszczędzilibyście tak naprawdę koszty leczenia liczonego w setkach. I pamiętajmy tutaj w wypadku tej oszczędności, że bierzmy pod uwagę, że największą oszczędność, jaką powinniśmy mieć, to jest oszczędność na cierpieniu zwierzęcia. Oszczędźmy mu w pierwszej kolejności cierpienia. Sposób numer 5 to obserwuj swoje zwierzę i działaj, interweniuj od razu. Nie czekaj, tak? Jeżeli twój kot nie je już 5 dni, to nie zacznie jeść samodzielnie szóstego. Nie wydarzy się cud. Jeżeli twoja jaszczurka jest ospała, zalegająca, nie otwiera oczu, ona ich nie otworzy za kolejne 2 tygodnie. Będzie już tylko gorzej. Będzie już tylko gorzej, objawy będą postępować, będzie się psuł układ za układem, ponieważ tak zwierzęta jak i my jesteśmy takimi naczyniami połączonymi. Jeżeli psuje się coś w jednym miejscu, zaraz zaczną szwankować kolejne narządy, problem zacznie się rozwijać, nabierze tempa i czasami kończy się to bardzo długą hospitalizacją, bardzo długim leczeniem, wizytami kontrolnymi, czasem zabiegiem, którego można było uniknąć i cierpieniem zwierzęcia. To będę podkreślał. Jeżeli to do Ciebie nie przemawia, jeżeli żaden z tych 5 sposobów do Ciebie nie przemówił, to mam dla Ciebie sposób szósty. Oszczędź sobie i nie kupuj sobie zwierzaka. Jeżeli nie jesteś do tego przygotowany, jeżeli jest to impuls, Jeżeli jest to tylko chwilowa zachcianka, jeżeli tak naprawdę nie wiesz, co będzie z tobą za miesiąc, za tydzień i nie masz pomysłu, co może być z tym zwierzakiem za miesiąc, za tydzień, nie jesteś przygotowany na przyjaciela na najbliższe x lat, to oszczędź i sobie gotówki, i temu zwierzaku cierpienia. Mam nadzieję, że pomogłem. Mam nadzieję, że dzięki temu parę stówek zostanie w kieszeni, a co najważniejsze, parę zwierząt pozostanie zdrowych i szczęśliwych. Dzięki. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Przemysław Łuczak, Egzoovet. Hej!